Dzień dobry Państwu. 31 dzień grudnia roku pańskiego, roku pamiętnego 2022. Ostatni dzień tego roku. Wciąż jestem trochę chory, Państwo też pewnie spieszycie się na Sylwestra, więc nie będę dzisiaj przedłużać. Tak myślałem o tym, żeby złożyć Państwu życzenia, ale stwierdziłem, że jeszcze nagram krótki komentarz, kilka takich refleksji, kilkanaście refleksji związanych z 2022 rokiem, tym mijającym, ale zanim wymienię tych kilkanaście refleksji i wniosków z mijającego roku, no, który był rzeczywiście takim czasem szczególnym, to chciałbym jeszcze raz bardzo podziękować Państwu za wsparcie. Kiedy jestem chory, kiedy nie domagam, to ono znacznie wzrasta. Wysyłacie mi Państwo taki sygnał, że gdybym się rozchorował, to na pewno mi pomożecie i właściwie ja bardziej powinienem chorować, to wtedy ten kanał będzie się cieszył większą popularnością, będzie dostawał większe wsparcie. No ale oczywiście żartuję, bardzo za to dziękuję. Nie wiem, czy to by się też tak przekładało na aplikację na Grę Imperiów Premium, inne seminaria czy spotkania, które organizuję, czy mówię w sensie stan zdrowia, bo jeżeli chodzi o popularność i wsparcie dla kanału, to widać, że tutaj to jest silny związek, ale jakby to było w przypadku aplikacji, to nie wiem na te programy, natomiast bardzo też dziękuję za liczne zgłoszenia. No i proszę Państwa, zaczynając podsumowanie tego 2022 roku, no bardzo trudno jest powiedzieć coś sensownego na koniec roku, który no na pewno zapisze się mocno w historii. Myślę, że będziemy do niego wracać przez długi czas i sporo się wydarzyło. To był na pewno, myślę, że kolejny taki ważny rok, może nawet przełomowy powiedziałbym, ale jeszcze pewnie ważniejszy będzie ten, który jest przed nami. A może jeszcze w ogóle to będą bardzo ważne lata. Więc to jest, myślę, że pierwszy z takich ważnych momentów historycznych. No i na co zwrócić uwagę? No oczywiście, proszę Państwa, na bohaterstwo Ukraińców, bo historia potoczyłaby się zupełnie inaczej, gdyby powtórzyła się historia z 2014 roku. Gdyby upadł Kijów, no to inne warianty wówczas w Europie i podejrzewam, że na całym świecie, ale tak się nie stało. No i tutaj nawet można powiedzieć, że zaczynam zauważać po kilku miesiącach takie trochę elementy neoromantyczne, powiedziałbym, czy taki trochę XIX-wieczny, tak trochę XIX wieku i taki trochę neoromantyzm współczesny, elementy religijne, ludowe. Właśnie mówiłem wczoraj o tym stroju ukraińskiej modelki Wiktorii Apanasenko, czyli elementy religijne, ludowe, Archanioł Michał, miecz, żyto, te falbanki ludowe ukraińskie. No taki trochę mesjanizm powiedziałbym, ale innego typu, bo w Polsce to był w XIX wieku, kiedy Polska pełniła rolę Chrystusa Narodów, dzisiaj jest to Ukraina, no to wtedy to był cierpiący Chrystus, trochę na zasadzie Niemcy, a wtedy to właściwie chyba Rosjanie nas biją. No w przypadku Ukraińców to tak nie jest, no to jest wojowniczość, właśnie ten miecz Archanioła Michała. No i to budzi wielki entuzjazm Polaków. No generalnie u nas hasło bić ruskich no zawsze budzi entuzjazm, już niezależnie w jakiej formie, czy to właśnie Archanioła Michała, czy w innych formułach. No tą, którą proponują Ukraińcy, to właśnie taki neoromantyczna wizja mesjanistyczna właśnie z mieczem Archanioła Michała, bić ruskich bijut damy i gospoda. No i to oczywiście budzi entuzjazm szerokich rzesz społecznych w Polsce, już niezależnie od poglądów politycznych, stanu, klasy i tak dalej, i tak dalej. No tylko, proszę Państwa, za chwilę będziemy z Ukraińcami w jednym państwie. A to jak się okazało, to nie są ludzie, którzy no, jak pokazali, że się popłaczą albo że będą wykazywać, że świat jest niesprawiedliwy, no tylko wezmą w rękę miecz albo jakieś inne narzędzie, no i będą walczyć, tak? To nie będzie ten mesjanizm w stylu polskim XIX wieku, właśnie tego cierpiącego Chrystusa w koronie cierniowej, tylko to będzie Archanioł Michał i jego miecz. No więc tak się, proszę Państwa, zastanawiałem, no bo ta koegzystencja, no nie, może my to tak mówimy koegzystencja, no Ukraińcy to może tak by tego nie nazwali, no ale no życie wspólne w jednym państwie, no dobra, tak to nazwijmy, i tak, że nie było tam spokoju na tych terenach Ukrainy właściwie przez praktycznie prawie chyba nigdy, no. Ale momenty spokoju to były wyjątkiem, a to, co teraz się dzieje, to właściwie było normą pewnego rodzaju. No jak czytał tak człowiek książki historyczne, to się nawet trochę zastanawiał, dlaczego nie można było tego opanować, dlaczego nie można było go uspokoić, no dlaczego oni tego nie zrobili w XVII wieku na przykład, tak? No to teraz Państwo widzicie <laughs> dlaczego. Więc wracamy do tej koegzystencji. No i oczywiście jesteśmy zachwyceni tym, że pewnie będzie jakaś Rzeczpospolita i zapominając o tym, że Rzeczpospolita była państwem klasowym też, tak? To było przywileje nie tyle pewnych grup etnicznych, co klasowych, co pewnych klas. No ale ten entuzjazm, proszę Państwa, no myślę, że warto by trochę powściągnąć, bo nadmierny entuzjazm może zadziałać na naszą niekorzyść. Po czwarte, czwarta rzecz, proszę Państwa, no wspaniałe zarządzanie frontem przez Amerykanów, tak? Bo tutaj Nie zaangażowani bezpośrednio, bez własnych strat. To jest zupełne przeciwieństwo Bliskiego Wschodu i Afganistanu, gdzie zaangażowano się na 20 lat, ponoszono wielkie straty, na blisko 20 lat, tak? Ponoszono wielkie straty, ginęli własni żołnierze, tutaj tego nie ma. Więc no inna sprawa, proszę Państwa, to jest zupełnie inaczej niż w Afganistanie. Wyszkolono Ukraińców, dano im broń i okazało się, że oni są no bardzo zmotywowani, żeby walczyć. Zupełnie inaczej niż w Afganistanie, bo tam, proszę Państwa, też uzbrojono ludzi, też ich wyszkolono, ale jak widzieliście Państwo w 2021 roku, no długo to nie potrwało i oni walczyć akurat nie chcieli, więc nie wszędzie można znaleźć tak dobrych wykonawców jak na Ukrainie, ale proszę Państwa, ta kontrola nad frontem no jest absolutna, tak? No w momencie, w którym Ukraińcy przegrywają, no to Amerykanie podrzucają im nowe dostawy broni i Rosjanie już stają się bezradni, po prostu Ukraińcy rozwalają tam zaplecze albo dostają informacje, dostają dokładne namiary. No w momencie, w którym Ukraińcy z kolei zaczynają przeważać, to wtedy Amerykanie też powściągają ten front, mają pełną kontrolę, absolutną kontrolę, bez ponoszenia własnych strat i nie płacąc za to krwią własnych ludzi. I to jest wielki, no trzeba przyznać, że majstersztyk, ta kontrola i to zarządzanie frontem, ten poziom zarządzania frontem, jaki osiągnęli Amerykanie w 2022 roku. 2002 rok w Polsce, tu po piąte. Czy jest poczucie takiej szczególnej chwili, że to jest no, jakiś właśnie moment kluczowy w historii, jak powiedział Olaf Scholz, Zeitenwende, że to jest ten szczególny moment? No wydaje mi się, że nie. No, odnoszę takie wrażenie, że w Polsce tak tego nie postrzegamy. Oczywiście jest wojna i wszystko się zmieniło, no to każdy powie, że wszystko się zmieniło i że wojna, ale to wszystko zmieniło właśnie ta wojna. Nie poczucie jakiegoś Zeitenwende, tylko wojna, która już była, bo ona była, trwa od 2014 roku, czy właściwie w Polsce to postrzegamy to jako wzrost aspiracji, czy powrót imperialistycznych aspiracji Moskwy, który się właśnie już rozpoczął w 2008 roku, kiedy zaatakowano Gruzję. Potem mieliśmy przecież tą, właśnie wtedy mieliśmy tą wizytę Lecha Kaczyńskiego, potem Smoleńsk, potem jakby Krym, no i to wszystko z perspektywy tej polskiej to powiedzmy, że to już jakiś czas trwa. To nie jest jakieś Zeitenwende, tak jak na to spojrzał kanclerz Niemiec, czy spogląda się na świecie. No ta wojna się zidensyfikowała teraz, wszystko zmienia i tyle, no ale przecież nawet w 2008 roku Lech Kaczyński na tym placu Wolności, zdaje się, w Tbilisi, no to mówił, że dzisiaj Gruzja, jutro Ukraina, potem państwa bałtyckie, no a potem być może Polska. Tam jeszcze po drodze jest Mołdawia, powiedzmy, i Białoruś, No ale no, Białoruś to powiedzmy troszkę inna sekwencja i trochę inne relacje, ale no Mołdawia jeszcze, zobaczymy jak będzie, no ale jak na razie to mniej więcej można powiedzieć, że to co tam się wyrwało Lechowi Kaczyńskiemu, to no jakoś wcale nie brzmi surrealistycznie w 2022 roku, ostatniego dnia tego roku. Proszę Państwa, no właśnie to drugi etap tej wojny, bo w 2014 roku był Krym. No i tutaj zadać można pytanie, dlaczego tak łatwo wtedy poszło, że w 2018 roku był mundial na przykład w Rosji, wszyscy tam pojechali, zagrali, a przecież jeszcze 4 lata wcześniej dokonano aneksji terytorium innego kraju i tak łatwo to przeszło. Może trzeba było właściwie wtedy w 2018 roku na ten mundial nie jechać, zaprotestować, bo wiedząc jak myśmy tam zagrali, <laughs> to chyba lepiej byśmy na tym wyszli, wiedząc jak to się potoczyło później w 2022 roku, gdybyśmy wtedy ten mundial zbojkotowali. No ale dobra, bez żartów. Po siódme, myślę, że w Polsce mamy do czynienia z wielką satysfakcją z obranego kursu, to znaczy utwierdziliśmy się w przekonaniu w 2022 roku, że był słuszny. No jedyne rysy w tej takiej opowieści, naszej opowieści o świecie i tego, jak sobie no, to organizujemy, to było to, że była tak zwana zdrada Węgier. No, okazało się, że prowadzą one zupełnie inną politykę i to nie jest tak, jak myśmy myśleli. No i czasem niezrozumiałe zachowanie Niemiec czy Unii Europejskiej. No, gdy my chcemy iść na konfrontację i właściwie chcemy podkręcać, właściwie to chyba już prawie tak samo jak Ukraińcy, bo to Ukraińcy są najbardziej tym zainteresowani, ale my zaraz po nich, mam takie wrażenie. No ale najmniej zainteresowani tym chyba są jednak Niemcy czy Unia Europejska i to się jakoś uwidoczniło, mam wrażenie, w 2022 roku. No po ósme, tutaj przechodząc trochę nad Pacyfik, no absolutnie zaskakujące wydarzenia związane z polityką zero COVID w Chinach, bo najpierw mieliśmy te igrzyska zimowe w Pekinie i one przebiegły w bardzo smętnej atmosferze, jakieś niesamowite restrykcje, przestrzeganie tego wszystkiego, jakieś tunele dla tych zawodników, którzy lądowali specjalnymi tunelami, przejeżdżali właściwie odizolowani do wioski olimpijskiej. Wszystko to naprawdę jeszcze na to nałożyło się już przekonanie absolutne, że będzie wojna za chwilę na Ukrainie, bo już tam się gromadziły wojska rosyjskie na granicy i to było naprawdę straszne igrzyska. Potem cały ten proces polityczny, reelekcja Xi Jinpinga, walka o władzę, obsadzenie kierownictwa swoimi zwolennikami, zwolennikami polityki zero COVID także w tym obsadzenie tego ścisłego kierownictwa, czy takimi jastrzębiami, no a potem całkowite odpuszczenie tego.
Proszę Państwa, i teraz no, najciekawsze jest to, że sami Chińczycy przyjmują to z ulgą i entuzjazmem, to znaczy na razie przynajmniej nie widać, żeby to ich jakoś strasznie martwiło. A wydawało mi się, że ten chaos może spowodować duży krytycyzm, ale na razie to jest ulga i entuzjazm z tego, co widzę, ale zobaczymy. Natomiast paradoks polega na tym, że sytuacja się odwraca, bo teraz to wszyscy chcą się izolować od Chin, tam wprowadzają jakieś wymogi. No oczywiście USA, no oczywiście Japonia, Indie, no to są takie kraje, które są najbardziej tutaj wyczulone na tym punkcie, ale także na przykład Korea Południowa, no i Włochy i Hiszpania. Oni, zdaje się, bardzo dużo cierpieli w tej pierwszej fali koronawirusa w 2020 roku, więc teraz też zapobiegliwie do tego chcą podchodzić. Zaraz dołączą Francja i Wielka Brytania. Kto jest najbardziej tutaj liberalny? No Niemcy. No, mówią, że a nie, nie, to nie będzie takiej potrzeby. I Unia Europejska chyba też pójdzie tym, ale to zobaczymy jeszcze, bo są różne kraje w Unii Europejskiej, a na razie wygląda na to, że to stanowisko niemieckie jest obowiązujące, no ale jak inne kraje będą wprowadzać swoje ostrzejsze polityki wobec podróży Chińczyków, no to może i stanowisko całej Unii się zmieni. Proszę Państwa, po dziewiąte Indo-Pacyfik, bardzo dużo się tam dzieje. Cieśnina tajwańska, mieliśmy no, mnóstwo zadrażnień. Australia, Chiny, też trwająca wojna ta handlowa, chociaż to się trochę zaczęło rozluźniać. Nowa polityka bezpieczeństwa Japonii, Półwysep Koreański, mnóstwo takich gier psychologicznych. No to było w 2022 roku i pewnie będzie w przyszłym to, co było pewnego rodzaju nowum, to rywalizacja mocarstw na wyspach Pacyfiku, <clears throat> choćby wyspy Salomona, to widzieliśmy i tam się pojawiły wielkie supermocarstwa USA i Chiny, na tych małych państwach wyspiarskich często. No na razie to nie wygląda dla nich źle, ale proszę Państwa, no, będą się musiały te kraje i elity polityczne tych krajów zmierzyć z wielkim wyzwaniem. No jeżeli z jednej strony stoją Chiny, a z drugiej USA i każdy tam chce realizować swój interes i albo przekonuje, no różnymi metodami przekonuje, tak? Można przekonywać metodami miękkimi, ale może nie zawsze będą to metody miękkie. No zobaczymy. Jest to pewnego rodzaju dylemat i wyzwanie dla tych krajów. No i Niemcy, proszę Państwa, Niemcy to po 11, Niemcy, ich projekt u nas w Polsce, ten projekt niemiecki ogranicza się tylko do jego <clears throat> aspektu europejskiego, ale przecież to jest ambitny projekt globalny tych <coughs> tych nowych Niemiec Zeitenwende, tych nowych Niemiec XXI wieku. To nie tylko chodzi o politykę europejską, to jest projekt globalny, tak samo zresztą jak ten francuski. No i w tym sensie 2023 będzie kluczowy, no albo ci gracze, czyli Francja, Niemcy utrzymają status graczy globalnych, no albo zostaną, tak jak zresztą chyba wszyscy w Polsce są przekonani o tym, no wyeliminowani i sprowadzeni do parteru przez Amerykanów. No ale to się będzie decydować właśnie w przyszłym roku i to nie jest tylko tak, że to jest polityka europejska, niemiecka i federalizacja i tak dalej, tylko to jest również duża aktywność w świecie pozaeuropejskim, handlowa chociażby, więc to było widać bardzo w 2022 roku i warte jest obserwowania w 2023. No i proszę Państwa, Indie, moim zdaniem mocarstwo, które wychodzi zdecydowanie na plusie. Jeżeli nic się nie zmieni, albo a już chyba się już nic nie zmieni do godziny 24, bo zostało jakieś tam kilkanaście godzin do tego czasu, dlatego że no, sytuacja w Afganistanie nie uspokoiła się, znaczy dochodzi tam do chaosu, Pakistan jest przez to jakoś absorbowany tym chaosem, który tam się rozgrywa i Indie były najwięcej traciły na jakby wyjściu Amerykanów z Afganistanu i jakby w przejęciu władzy przez talibów tam, a teraz wygląda na to, że jeżeli nie będzie tam stabilności, nie będzie tam spokoju, no to Indie tutaj nie, no, na pewno nie będą stratne. Wykorzystują ciężkie położenie Rosji, kupując surowce po niższych cenach, nie zmieniając swoich bliskich relacji gospodarczych z Rosją, a jednocześnie nie będąc posądzonym o to, że tworzą jakiś blok. No, Chiny nie mają chyba nawet tak intensywnych tych kontaktów gospodarczych z Rosją, nie są chyba tak ważnym partnerem jak Indie, ale Chiny są postrzegane jako element jakiegoś bloku rosyjsko-chińskiego, a Indie nie. I to jest też, wydaje się, że ich sukces. Napięte relacje z Chinami, ale już nie tak jak w 2020 roku, nie bez możliwości współdziałania. Czyli są napięte, są, no nie ma, umówmy się, jakiejś wielkiej chemii między tymi dwoma narodami, ale jest możliwość współpracy, tak samo zresztą jak są otwarte możliwości z USA, czyli Indie mają otwarte wszystkie drzwi. Rosję, Chiny, USA i całkiem nawet niezły rozwój sytuacji z ich punktu widzenia, bo one sobie siedzą na tym jednym z wierzchołków światowej polityki i jak coś im się podoba, to się angażują, to wykorzystują sytuację, jak nie, to nie. No i teraz będziemy mieli, proszę Państwa, kampanię wyborczą w Polsce.
Same wybory myślimy, że dużo zmienią, ale tak na dobrą sprawę, proszę Państwa, im dłużej to obserwuję, to myślę, że mogą nic nie zmienić, bo jeżeli nikt nie wygra w zdecydowany sposób, to będą ciągłe kłótnie, ciągle liczenie głosów, arytmetyka wyborcza, nie wiem, czy nadal z Pawłem Kukizem w tle, czy on będzie tam próbował przeforsować sędziów pokoju, czy jakieś tam inne rozwiązania, ale będzie liczenie głosów, jakieś niewielkie przewagi, no i de facto ciągła kampania wyborcza. Na to wszystko będzie się nakładać wojna na Ukrainie, no i ten Zeitenwende, powiedzmy, w świecie. Może nie tyle w Polsce, co w świecie, nasza perspektywa jest troszkę inna. No i to może się okazać, że tak na dobrą sprawę, że to niewiele zmieni. No nie wiem teraz, czy jak ktoś tak patrzy z zewnątrz, czy to taka sytuacja dla świata zewnętrznego nie byłaby najlepsza, żeby Polacy się po prostu zajęli sami sobą przez najbliższych kilka lat, to nie będą przeszkadzać w tym układaniu tego nowego porządku, znaczy, bo będą gdzieś tam zajęci swoimi sprawami, w ogóle nie będą widzieć, co się tam dzieje i to będzie cały czas przewaga jednego głosu, albo w tą, albo w tamtą, będą jakieś koalicje, cały czas się coś będzie działo, tak? I tym się będziemy zajmować. No to nie wiem, no ale 2023 rok to może pokazać, więc no tak czy inaczej my będziemy komentować tą politykę międzynarodową, politykę globalną, bo tu się naprawdę bardzo dużo dzieje. To są wielkie zmiany, wielkie zmiany społeczne, także wielkie zmiany technologiczne w świecie. Jeżeli chcecie Państwo być z tym na bieżąco, chcecie o tym porozmawiać, no to zachęcam Was do oglądania tego kanału także w przyszłym roku. Bo dobrze, proszę Państwa, to już było przed 2022 roku, właściwie przed pandemią. No i teraz, proszę Państwa, to już jest raczej reagowanie na to, co się dzieje na świecie. Ale, proszę Państwa, też nie jest źle i nie jest źle to dzięki Ukrainie, która teraz odgrywa rolę Polski i ona jest teraz tym Archaniołem Michałem Narodów, czy też Chrystusem Narodów, bo odgrywa teraz rolę Polski, przynajmniej taką, jaką myśmy odgrywali w tej części świata przez ostatnie stulecia. Więc proszę Państwa, zachęcam do śledzenia tego kanału również w 2023 roku. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będę mógł nadal być Państwa komentatorem. No i chciałem podziękować Państwu za te 300 kilkanaście spotkań z rzędu właściwie w tym roku. Nie zawsze trzymałem może poziom, czasem byłem chory, czasem trochę nawał pracy powodował to, że może byłem bez formy, no ale jakoś udawało się to nagrywać każdego dnia i tym samym spełniać złożoną Państwu obietnicę o nagrywaniu każdego dnia do końca tej wojny albo mojego. No, Na początku już myślałem, że ta wojna się szybciej skończy, potem zacząłem się, że to ja się jednak skończę, ale już niedługo będę zdrowy, proszę Państwa, w 100%. Kryzys będzie zażegnany i będziemy dalej nagrywać, więc bardzo się cieszę, że mogłem być Państwa komentatorem w tym roku i mam nadzieję, że tak będzie również w przyszłym. Proszę Państwa, bardzo dziękuję za wsparcie, czy to poprzez te przyciski na YouTube, Patronite, czy też tradycyjne przelewy. No, kiedy ja jestem chory <coughs> albo kaszlę, to wtedy ta liczba wspierających rośnie. Kiedy jestem w pełni sił, no to spada, ale liczę, że jeżeli uda mi się nagrać coś ciekawego, to będziecie Państwo te ciekawe komentarze, inspirujące, jakieś istotne, ważne dla Państwa wspierać również, no i że będziecie dzielić się swoimi opiniami, przemyśleniami, komentarzami. Czytam je zawsze z dużym zainteresowaniem. Także liczę, że jeszcze kilka osób, bo już jest naprawdę bardzo dużo tych zgłoszonych, ale jeszcze może kilka osób zgłosi się na grę Imperiów Premium, gdzie będziemy rozmawiać o tych imperiach, także pozaeuropejskich, o przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Myślę, że będą to ciekawe dyskusje i byłoby miło, gdybyście Państwo się zapisali, gdybyśmy mogli się tam również spotkać. Proszę Państwa, zachęcam też do dzielenia się opiniami, jaki może być 2023 rok, jeżeli możecie wpisać w komentarzach. I życzę, no cóż, wystrzałowej zabawy, szczęśliwego nowego roku 2023. A dzisiaj to był już ostatni komentarz w 2022 roku. To był 31 dzień grudnia roku pańskiego, roku pamiętnego 2022, roku pańskiego, roku pamiętnego 2022, który już mija. Co przyniesie 2023 rok, to zobaczymy, ale będzie to rok równie zapewne, zakładam, pamiętny jak ten, który właśnie mija. Jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję, to był zaszczyt i honor, że mogłem być przez te 300 kilkadziesiąt komentarzy opublikowanych w 2022 roku Państwa komentatorem. Kłaniam się szampańskiej wystrzałowej zabawy i do zobaczenia w 2023. Wszystkiego dobrego.